Masz problem z wymyślaniem pomysłów na filmy? Dzisiaj pokażę Ci, jak przełamać barierę twórczą. Po pierwsze, przeglądaj inspiracje. Zajrzyj na YouTube, TikToka lub Twittera, sprawdź, co jest popularne w twojej niszy i zastanów się, jak możesz dostosować to do swojego stylu. Numer 2. Słuchaj widzów. Sprawdź komentarze i pytania od swojej społeczności. Czasem to oni podpowiedzą Ci najlepsze tematy. W końcu to oni najlepiej wiedzą, co chcą oglądać. 3. Notuj pomysły na bieżąco. Miej przy sobie notatnik lub aplikację do zapisywania pomysłów. Nawet przypadkowe myśli mogą okazać się skarbem. W momencie, gdy chcesz wymyślić pomysł na film, przejrzyj te myśli i sprawdź, czy któraś twoim zdaniem się nadaje. Numer 4. Odśwież starsze treści. Zaktualizuj stare filmy lub podejdź do nich z innej perspektywy. Warto na początku takiego filmu zaznaczyć, że film jest o tym samym, jednak jest on zrobiony całkiem inaczej, żeby widz nie myślał, że będzie oglądał drugi raz to samo. 5. Skorzystaj ze sztucznej inteligencji. Mając te nasze złote notatki lub na przykład wklejając kilka naszych najlepszych filmów do czatu GPT, możemy poprosić go, aby ten wygenerował na podstawie tego pomysły na filmy. Jeśli mamy problemy ze stworzeniem jakiegoś zarysu filmu, scenariusza, czy w ogóle co chcemy tam powiedzieć, o to również możemy poprosić sztuczną inteligencję. Chat GPT z chęcią wygeneruje nam punkty, o których powinniśmy powiedzieć, lub nawet cały scenariusz, jednak pamiętajcie, aby wasze treści były oryginalne. Zasubskrybuj kanał i do zobaczenia w następnych filmach.